Tak wygląda nasze centrum dowodzenia. Takimi operujemy. O, żeż ty. I nasze auto minęło, bo wyglądaliśmy biednie. <laughs> I większość Francuzów, 99% bym powiedział.
Tak, tak.
Normalnie Dunajec. Dzień dobry drodzy Państwo, witamy się z Wami z Francji, z nad jeziora Lac Orient. Lac d'Orient? Nie wiem, nie mówię. <laughs> Dobra, co my tu robimy?
Jesteśmy po pierwszej kawie właśnie.
Pierwszej nocy.
Pierwszej nocy. Przyjechaliśmy sobie w bezpieczne, znane nam już z Francji miejsce na noc.
I wyróżnialiśmy się, to trzeba przyznać.
<laughs> Ej, to prawda, byliśmy jedyną osobówką na parkingu pełnym samych kamperów, a jeszcze rok temu o tej porze my byliśmy tam też kamperem.
I nie wyróżnialiśmy się wtedy.
Ani trochę.
Jeździła pani po parkingu z bagietkami i nasze auto minęło, bo wyglądaliśmy biednie. <laughs> Jedziemy w góry, drodzy Państwo.
Karol gotowy.
Ja jestem gotowy.
On nic więcej nie potrzebuje, tylko ten kapelusz.
Ogólnie plan się ciągnął przez długie tygodnie, co będziemy robić w tym momencie. Mieliśmy jechać do Walii, bo wszyscy nam machają, wszyscy nas lubią i w ogóle wszystkim jest przykro, że jeździmy takim małym autkiem. <laughs>
A nam wcale nie jest.
Ale nie nam. Wcale nie nam. To jest dobre. Także...
No tak, niedługo minęło w sumie od naszego urlopu w Czarnogórze, ale stwierdziliśmy, od kiedy mamy ten samochód, że weekend w Walii nam nie wystarczył i bardzo, ale to bardzo chcieliśmy do tej Walii wrócić na dłużej.
Tak.
Chcieliśmy sobie przejechać te wszystkie offroadowe trasy i w ogóle no, wykorzystać po prostu potencjał tego samochodu i bardzo się na to nastawialiśmy.
Tak. Jeszcze mieliśmy ogólnie taki plan właśnie, żeby jechać w góry i przejechać tymi szczytami. W ogóle tam są takie fajne trasy, gdzie typowo pod ten samochód i mieliśmy spać w lasach i w ogóle tam, gdzie kampery nie dojeżdżają.
Ale co się stało, że jesteśmy we Francji? Otóż wydarzyła się pogoda, a pogoda jest koszmarna przez najbliższe kilka dni. Jest ogromne opady, bardzo silne wiatry i stwierdziliśmy, że to po prostu nie ma sensu, bo wręcz aż niebezpiecznie. Tam porywy były powyżej 70 km na godzinę. Mają być i w Snowdonii, i w Brecon, także tam nawet byśmy nie mieli za bardzo gdzie uciec, żeby tą pogodę przeczekać.
No w lesie może być niebezpiecznie faktycznie.
Więc w ostatniej chwili kupiliśmy bilet na pociąg do Francji.
I jesteśmy, można powiedzieć, już głęboko we Francji, bo jesteśmy koło miasta Troyes. Troyes? No, <laughs> czekamy na ekspertów. I zmierzamy na południe, ale nie mamy kompletnie takiego planu jakiegoś takiego solidnego. Moja żona mówi, że ma ochotę na carbonarę.
Tak, bardzo bym zjadła, także jedziemy w wiadomą stronę. Ale też warto wspomnieć, że zanim zdecydowaliśmy się przyjechać tutaj, bo tak nas do tej Francji nie ciągnęło, byliśmy tutaj w marcu w Normandii i tak nie mieliśmy za bardzo na tą Francję pomysłu, więc przegadaliśmy naprawdę milion opcji. Milion opcji. Byliśmy gotowi kupić bilety lotnicze.
Właśnie, no.
I po prostu wypożyczyć gdzieś kampera.
I padło na Sardynię, nie? Że polecimy na Sardynię, wynajmiemy sobie kampera i zwiedzimy całą Sardynię.
Później mieliśmy plan, żeby lecieć do Szwecji, bo były bardzo tanie bilety lotnicze, no ale i pogoda nawet miała być całkiem, całkiem niezła. Ale jeszcze gdzieś w międzyczasie zaczęliśmy
Jeśli pozwolicie, jeszcze w górach nie jesteśmy.
jeszcze myśleć, czy po prostu nie zostawić tego auta i w ogóle nie wypożyczać kampera, tylko po prostu gdzieś polecieć na wakacje.
Wierzcie lub nie, nawet był plan na Las Vegas, ale... <laughs> Dobra, mniejsza z tym. Także było Las Vegas, Wyspy Kanaryjskie, jakieś Afryka, Grecja, Sardynia, Szwecja, a my wsiedliśmy w naszego pięknego, malutkiego żuczka, osiołka, o nazwijmy tak, osiołka i jedziemy sobie przed siebie, bo to lubimy.
Grecja, patrzyliśmy, Sardynia. Bo chodzi, tak, właśnie chodzi o to, że nam najbardziej zależało na tym, żeby spędzić urlop w tym samochodzie. No może jesteśmy jacyś spaczeni, ale lubimy tutaj spać, no po prostu. <laughs>
Dzisiaj się spało super, bo my w ogóle nie mówiliśmy wam, dołożyliśmy sobie toper jeszcze do tego łóżka i to zmieniło wszystko.
Tak. Tak, to prawda.
Śpi się, wiadomo, nie jest tyle miejsca co w Sprinterze, ale śpi się wygodnie jak w Sprinterze.
I ogólnie spędziliśmy bardzo spokojną i bezpieczną noc, ale spokojną do czasu, bo do godziny 12 była tutaj w okolicy jakaś dyskoteka i było bardzo głośna muzyka, taka jakaś nieprzyjemna. <laughs>
Nieprzyjemna, ale mocno padało później, także ten deszcz nas uśpił.
Zasnęliśmy dzięki temu, tak.
Rozgadaliśmy się. Jedziemy po bagietkę, bo to deszcz, o Jezu, to...
No.
Ja w ogóle, wiecie, ja nie chciałem nawet, można powiedzieć, zjeść pizzy na Sardynii, tylko wolałem bagietkę tutaj u Francuza.
Tak. Mieliśmy nawet wczoraj już czegoś szukać, ale trochę czekaliśmy na pociąg i ostatecznie coś zjedliśmy jeszcze przed wyjazdem, więc już nie jedliśmy nic wieczorem i mamy po prostu plan albo gdzieś na bagietkę się zatrzymać, albo jak może znajdziemy jakąś fajną taką miejscowość, żeby sobie gdzieś pójść na takie francuskie śniadanie.
Aż przełykamy.
<laughs> Co rzeczywiście. Ale jak nie teraz, to mamy jeszcze trochę czasu, więc teraz może być może bagietka. Zobaczymy. Nasz plan na ten wyjazd jest totalnie bez planu.
Jest otwarty.
My tylko wiemy, co byśmy chcieli zjeść. <laughs>
Zjeść, no i co zobaczyć też w sumie.
Tak, trochę tak, ale będziemy jeździć za pogodą po prostu. I tutaj w tej okolicy, w okolicy miejsc, do których planujemy ewentualnie się kierować, pogoda ma być naprawdę, naprawdę całkiem fajna.
Ostatnia rzecz, w sumie pewnie zauważyliście po przebitkach, troszkę podreperowałem przód, bo nie chciałem aż tak dziadowsko wyglądać. I mamy bagażnik dachowy zamontowany na dachu, ale to pokażę wam z bliższej perspektywy niedługo.
Ale bagażnik jest świetny.
No.
Bagażnik, który nie jest bagażnikiem, tak? Tylko jest skrzynią na broń.
I dalej przejeżdżamy pod barierami. Dobra, to ruszamy.
Ruszamy.
Tak wygląda nasze centrum dowodzenia. Takimi operujemy. O, żeż ty.
No.
<clears throat>
Musimy kupić dużo bagietek.
No. A tu mamy bagietkowo. Bagietkarnię.
Nie ma za bardzo kanapek, nie? O.
Są. To ten krem, nie?
Tak. On jest najlepszy.
Bierzesz? 20 euro, ale duży słoik.
Ja pamiętam, ile ja zapłaciłam na Amazonie. Dokładnie w ten duży słoik. Nie ma lepszego kremu.
Może we Włoszech kupimy, jeżeli będziemy, bo nie wiem, czy będziemy. No i śniadanie z głowy.
Ale po 5 euro.
No to wiesz, <laughs> Unia.
No wiem.
<laughs> Zapomniałem odkurzacza zabrać. No. Smacznego, drodzy Państwo.
<laughs> Tego. Mhm.
Mhm.
Ja wiem, że to jest tylko bułka z serem i szynką.
A jaka świeża.
Wyjątkowa.
I po kilku godzinach kolejnych podróży witamy Państwa we francuskich Alpach z miejscowości Annecy. <laughs> Nie wiemy, czy dobrze mówimy, teraz wam się wyświetla na ekranie, jak to się nazywa.
Tak. <laughs>
I już mamy potężny plus. Tam jest parking dla kamperów, który jest pełny i tam w ogóle kolejka się robi kamperów, co chwilę ktoś wjeżdża i zawraca, a my sobie pod barierę wysokościową, jak lordy wjechaliśmy tutaj angielskim samochodem naszym.
Tak jest. Tutaj widzę przez okno sobie siedzą w jakimś starszym takim waniku, gotują sobie na zewnątrz, ludzie mają krzesełka powyciągane.
Tak, tam widać z przyczepką ktoś przyjechał, tu same powiedzmy takie mikrokampery stoją na tym parkingu. Nawet namiot tam jest.
Tak. Był pomysł, żebyśmy tu zostali na noc, ale w międzyczasie znaleźliśmy dwie miejscówki w okolicy, które są przeznaczone dla samochodów, tak, 4x4 i prawdopodobnie pojedziemy sobie tam, bo tutaj jednak jesteśmy blisko miasta i ja nie wiem, czy my chcemy tutaj spać.
Dla samochodów terenowych. Idziemy tylko poeksplorować tutaj.
Ale na razie zobaczymy. Na razie jeszcze jest bardzo wcześnie. 5 godzin nam zajęła trasa dzisiaj, nie?
Tak.
Nic nie nagrywaliśmy, no bo to z autostrady, co tu nagrywać. No tak, idziemy pochodzić.
Decyzja zapadnie później. Na razie ruszamy. Jak zapewne słyszycie w tle, coś się tutaj dzieje tam. Pójdziemy zobaczyć. Zaskoczeniem nie będzie, że jesteśmy głodni, ale to, że jesteśmy głodni nazywać, to jakby nic nie powiedzieć. I ciach. I proszę tutaj uważać na siebie.
Ja?
Nie.
No.
Delirka. A właśnie, a propos delirka. Taki mamy właśnie breloczek. No i miasteczko to głównie się wyróżnia właśnie lokalizacją nad jeziorem, które ma tą samą nazwę. Co my tu mamy?
Czysta woda, taka lekko błękitna. Tam jest marina, tam właśnie idziemy. No i tu się zaczynają Alpy, można powiedzieć, że to jest brama do Alp, to miasteczko.
Pięknie.
I mamy dzisiaj jakieś 20, ile będzie, 22?
Stopnie?
Mhm.
No za 20 jest na pewno.
Ktoś się kąpie. Parę osób odważnych pływa. Fajny ten piasek taki ze żwirem białym, pomieszany.
Jutro tu ma być piękna pogoda, 24 stopnie, słoneczko, także może sobie jeszcze tutaj przyjdziemy do centrum na jakieś zakupy i pospacerować.
A jutro jest poniedziałek, także może być tutaj właśnie luźno dosyć. No, tak wygląda woda. Mimo tego, że ludzie się tu kąpią i to jest takie najbardziej popularne miejsce przy marinie, to czystość jest całkiem niezła. Śmieci też nie ma, nie?
A ja nie wzięłam stroju kąpielowego.
Nie wzięłaś?
Nie spodziewałam się takiej...
No to już zakupy jakieś trzeba będzie uskutecznić. Doszliśmy prawie do centrum i tutaj jest restauracja taka ogromna, bardzo długa na łodzi. Ale ten błękit mnie zachwyca. Ach.
Alpejski błękit tak zwany.
I bardzo dużo ludzi, nie? Stwierdziliśmy.
Masa ludzi i wszyscy sobie chillują i sobie jeżdżą na rowerach, grają sobie w karty, malują obrazy w parku na trawie. Jest tak przyjemnie tutaj na maksa, naprawdę super tu jest.
No taki spokój, nie? Taka cisza i spokój, no. I większość Francuzów, 99% bym powiedział.
Tak, tak, ja bym powiedziała 95, bo jednak dużo też widzę turystów takich szczególnie z azjatyckimi korzeniami.
Dobra.
Ale no jest tak w ogóle tak bezpiecznie się bardzo wydaje tutaj i spokojnie.
No, bo na pewno byście o to pytali, dlatego o tym mówimy w sumie.
A też sprawdzaliśmy wczoraj listę najniebezpieczniejszych miast we Francji i taki Lyon, który jest całkiem niedaleko.
Lyon. Chyba.
Lyon, no jest jednym z najniebezpieczniejszych, a tutaj nic się tutaj nie dzieje, no pięknie.
Sielanka. Sielanka. Zobaczcie, jaki klimat, jak w Szwajcarii trochę.
Trochę tak. Jesteśmy bardzo blisko granicy, więc te kraje się tak przenikają.
No. <laughs>
Zresztą już nawet przed chwilą w menu widzieliśmy włoskie pozycje, także Włochy też są niedaleko i widać, że są takie wpływy po prostu ze wszystkich krajów.
Tak.
Tu jak ładnie, tylko że zamknięte.
No, bo dzisiaj właśnie wszystko jest pozamykane, wszystko. Bo tu otwarte, ale na przykład lody. A co to było? Co to tam? Ten? Tego?
Kaczka.
Ryba? I widzicie, pełno ludzi, a jest względnie cicho.
Aż mi jest głupio mówić głośniej.
No, ja też się nie odzywam, nie wychylam się za głośno.
<laughs>
Magicznie. Idziemy tam.
Udało się, wybraliśmy. Deska serów jechała w ekspresowym tempie. I co ty zamawiałaś?
Ja tatara.
Tatara.
Tatara z pesto bazyliowym.
Proszę bardzo.
Ciekawe. Ja jestem fanką tych klasycznych wersji, ale lubię pesto.
Ja zamówiłem kurczaka, ale takiego lokalnego. Co to było? Eskalopki, o, eskalopki z kurczaka. I deska serów na próbę.
Uwielbiam francuski serwis, naprawdę.
Ale ekspresowo, nie?
No.
Moja kanapka, ale jest tego sera. Bardzo dużo, nie? Coś zapchamy tym. Sery jak zawsze dobre, uwielbiam sery. 20 lat temu to takie sery w Polsce to by było, no 30, to był rarytas. Teraz wszystko mamy. Zawał. Oczywiście, że mogliśmy sobie kupić bagietkę i zjeść takie coś w samochodzie. Dobra, spróbujemy spleśniałego sera. Jak stara podłoga. Nie, żebym starą podłogę jadł, ale no, starą deską czuć. Kurczak w zupie serowej?
Tam nie było nic napisane, że serwują tylko tatara z frytkami. Ogólnie sam sobie bardzo dobry. Inny niż nasz. Ale smaczny.
Bardziej przyprawiony?
W ogóle nie przyprawiony.
Okej.
Są w środku jeszcze kawałki parmezanu.
Ale nie wygląda to dobrze, nie?
Ja myślałam, że to ryba.
Tak?
Mhm.
Bo to ma takie jakby ości, nie?
Mhm.
Ale nie wiem, co to jest. A, skórka z sera. Proszę. Pięknie wygląda zza tych krzaków. Idziemy na miejsce.
Teraz tak patrzę na niego i widzę, że on nie jest taki biały do końca. Tylko to jest taki brudny biały.
No bo stary biały.
Może by go tak przemalować?
25-letni biały.
<laughs>
<laughs> Po prostu. O, obżarstwo na maksa. Jestem tak zapchany.
Nie ma to jak ser.
Niepotrzebnie to zjadłem. Nie było to dobre.
No nie, ja też jestem niezadowolona z mojego wyboru. Tatar z pistacjami i parmezanem. No nie wiem.
Z pesto.
Z pesto, no, z pesto i parmezanem. Gdyby to miało jeszcze chleb, to może by się jakoś obroniło, ale z frytkami?
Tatar z frytkami.
Nie wiem, może ja mam zbyt chamskie kubki smakowe na takie dania wyszukane, ale nie oceniam tego najlepiej.
A moja pierś z kurczaka bez smaku, zalana serem.
Może źle trafiliśmy. Już kiedyś jedliśmy francuskie dobre danie, ale nie tym razem.
Może gdybyśmy nie wzięli sera na przystawkę, to by ci tak nie ten... <laughs> Może byś się tak nie zaserzył.
Może. Dobra, mamy 17 minut na fajne miejsce na noc. Nad rzeką, z dala od miasta, także to, co nam pasuje najbardziej.
Fajnie? Ty znalazłeś, musi być fajnie.
I nowa miejscówka. Nikogo nie ma, bo tam jest bariera wysokościowa. 2,30.
I bloczki.
I kto tu wjechał?
<laughs> I po to właśnie sprzedaliśmy kampera, jakby ktoś nie wiedział.
<laughs>
Żeby tutaj spać. To było zamierzone.
Tak.
Tutaj chcieliśmy zostać na noc. Ja żartuję, ale są plusy. I komentarzy było dużo, że jest dość cicho od drogi. I rzeczywiście to nie jest zbyt uczęszczana droga. Przejeżdżają teraz jakieś samochody, ale jest jeszcze dość wcześnie.
Rzadko, nie?
Więc myślę, że powinno być spokojnie i słychać szum rzeki.
Słychać. Tu widzę, że jest maksymalnie można zabrać. Łatwe do zrozumienia.
Kawałki drzewa? Drzewa?
<laughs> Nie, 3 pstrągi i minimalne 30 centymetrów.
A.
No można to zrozumieć. Nawet jak jest po francusku napisane. Bo tu jest naprawdę fajna rzeka, tylko muszę się dowiedzieć, tam mamy samochód, muszę się dowiedzieć, czy jest tutaj opcja kupienia tej karty wędkarskiej, bo nie na wszystkie rzeki, zwłaszcza te alpejskie, jest taka opcja. Normalnie Dunajec. Wiecie, to nie są jeszcze takie Alpy, Alpy, ale to wszystko już wypływa właśnie z Alp.
O, mamy sąsiada.
Sąsiad przyjechał właśnie, także jednak nie będziemy sami. Powinien się zmieścić pod barierkę.
Cofa.
Cofa? Nie będzie tu spał? A nie, przymierzył się jeszcze raz i wjeżdża. Jeszcze lepiej? No. Fajnie.
Musimy tam pójść sobie prosto. Może nie dzisiaj, może jutro.
Jest tam zejście, nie? Bo tam z drugiej strony widać ścieżkę. Ciekawe, czy tam też jest. Chodźmy teraz.
Tam w las?
Albo jutro na śniadanie z kawą, nie?
Jutro sobie pójdziemy.
Do termosu sobie weźmiemy kawę i pójdziemy tam, no.
No, tak. No.
To co dzisiaj serial, bo jesteśmy przejedzeni i spać nam się chce.
Tak. Netflix i chill, bo no, powiem ci, że nic... Zmęczyłam się tym nic nie robieniem <laughs> dzisiaj.
No, naprawdę.
Nie no, zrobiliśmy kawał trasy. No i też późno w sumie wstaliśmy, bo późno poszliśmy spać. Po 12.
Tak. Także ciepła kołderka teraz i odpoczywamy.
Tak, tak jest.
Zobaczcie, bo my wam w sumie nie mówiliśmy, że my ten fotel tutaj kładziemy sobie oparcie, bo na razie nie mamy obrotnicy. Oparcie się tutaj kładzie. Tak. Ja sobie nóżki pyk, pyk. Tutaj moja żona ma całe łóżko dla siebie.
Też fajnie.
Tutaj poduszka na ten. I kurczę, se siedzę, jakbym se jechał, tylko tyłem. <laughs>
No fajnie, bo daje nam to trochę przestrzeni i jak będziemy w jakichś fajnych miejscach, to właśnie tak sobie rozłożyć ten fotel, to będzie spoko sprawa.
Więcej, no.
Tak naprawdę ten też możemy, tylko tutaj trzeba będzie schować toaletę, zabrać lodówkę i tak, żeby było po prostu więcej miejsca, żeby nie siadać na tym oparciu bezpośrednio, żeby się tam nic nie zerwało.
Tak, nie możemy na nim siadać, bo nie... Znaczy może i nawet możemy, tylko nie wiemy, czy się nie zepsuje, dlatego nie chcemy zepsuć. Siada się bezpośrednio tutaj, pyk, kurczę i wersal.
Tutaj z tej strony trochę by kierownica potencjalnie przeszkadzała, ale ja jestem lżejsza, więc myślę, że na grubszej poduszce jakbym się oparła, to...
Nie, ja właśnie sobie pomyślałem, że to raczej się nie uda tutaj, bo klakson.
Czemu? Spróbujemy. No to co?
Także taki mamy tutaj klimacik wieczorny. Później tam idzie tablet, który jest gdzieś tutaj. O, jest. I już tu oczywiście restaurację tutaj ten. I leżymy i wieczorny chill.
Jestem śpiąca. Czuję, że taka ten...
Ja też.
Sprzyja mi ten klimat tutaj, te lampeczki, to wszystko, że jest tak ponuro trochę.
Usypia, nie?
No.
Tu jest szaro, ponuro. No nic, chyba już więcej nic dzisiaj nie nagramy. Widzimy się rano.
Do zobaczenia.
Dzień dobry, w drugim dniu my tu od godziny już buszujemy.
Bonjour.
Zebraliśmy się. Bonjour.
Bonjour.
Bonjour. Bagietką zapachniało, jak to powiedziałaś. Sprawdzamy stan techniczny osiołka. Oleju nie bierze w ogóle. To jest fajne, już to sprawdziłem. Także olej jest full, tak jak było. Nic się nie zmieniło. Skrzyni też się zgadza. Płyn też jest na maksa, tak jak powinien być. Rdza nie usunięta, bo będzie usuwana w zimie. A teraz wam nie pokażę, ale mam zapasowy zbiornik do płynu chłodnicy. Taki aluminiowy spawany, bo podobno pękają w nich.
Tak?
Tak, piękna pogoda.
Piękna pogoda, mamy mnóstwo czasu, zero planów. Możemy robić co chcemy. <laughs>
Tak. I jak widzicie, doszło nam sąsiadów, było ich więcej, ale część się rozjechała rano. Dobra, działamy. I przestał nam piszczeć pasek, także coś tam się chyba wyszlifowało i wypolerowało, także nic tam się nie dzieje. No co, no nuda, piekarnia. <laughs>